M E N podjął ostateczne decyzje w sprawie nowego roku szkolnego. Ministerstwo zapowiedziało wcześniej, że lekcje od września będą odbywać się stacjonarnie w szkołach. Teraz przekazano informacje o zasadach, które od nowego roku szkolnego obejmą wszystkich uczniów. Zapoznać się z nimi powinny zarówno dzieci, jak i rodzice. M E N podjął ostateczne decyzje. Ministerstwo głosiło podstawowe zasady bezpieczeństwa, które od nowego roku obejmą wszystkich uczniów uczęszczających na zajęcia stacjonarne do szkół. Powinny znać je nie tylko dzieci, ale również rodzice. M E N podjął ostateczne decyzje w sprawie nowego roku szkolnego. Już za niecały miesiąc uczniowie rozpoczną kolejny rok szkolny. Dzieci wraz z rodzicami niecierpliwie oczekiwały ostatecznych informacji w sprawie powrotu do szkół. Poprzedni okres edukacyjny zakończył się nauczaniem zdalnym z powodu pandemii koronawirusa, która w marcu sparaliżowała cały kraj. Niedawno ogłoszono, że w związku z obecnym stanem epidemii w Polsce i łagodzeniem obostrzeń wprowadzanych w związku z pandemią, pierwszego września planowany jest powrót dzieci do szkół. W pewnych sytuacjach, czy jakichś radykalnych wzrostach zachorowań, na jakiś czas pewne szkoły przechodziłyby na system pracy zdalnej, przekazał Jan Bondar, rzecznik prasowy G I S, w rozmowie w Polskim Radiu. M E N opublikował informację o dziesięciu zasadach bezpieczeństwa dla uczniów w związku z wrześniowym powrotem dzieci do szkół. Ministerstwo Edukacji Narodowej opublikowało na swoim Twitterze listę dziesięciu zasad bezpieczeństwa dla wszystkich uczniów oraz ich rodziców. dwa. Dziewczynka wyrzuciła prezent do kosza. Nauczkę, którą dostała od mamy, zapamięta do końca życia. trzy.
W kolejnych punktach listy M E N wymienia podstawowe zachowania, których dzieci powinny unikać podczas przebywania na zajęciach w szkołach, a także takie, które powinny bezwzględnie stosować. Zostań w domu, jeśli masz gorączkę, kaszel lub inne objawy choroby, często myj ręce, nie dotykaj oczu, ust i nosa, zrezygnuj z podawania ręki na powitanie, uważnie słuchaj poleceń nauczyciela, używaj tylko własnych przyborów szkolnych, spożywaj swoje jedzenie i picie, unikaj kontaktu z większą grupą uczniów N P. Podczas przerw, jeśli czujesz się źle lub obserwujesz u siebie objawy chorobowe, natychmiast poinformuj o tym nauczyciela, przestrzegaj zasad bezpieczeństwa przed i po lekcjach. Źródło: Twitter.